Siemanko, siemanko. Dzisiaj będziemy robić pakę do metalleo nowym sposobem. Wyślemy mosiądz, bo miedziucha niestety zostaje. Jak zawsze z tym problem. Skompresujemy. Ile to jeszcze na pół będzie trzeba. Pójdzie tak, czy? W teorii powinno pękać, bo to mosiądz, nie? Dobra, ja to skompresuję, zaraz się włączę. No i dobra, udało mi się skompresować. Wrzucamy. O matko. No dobra, jakoś to trzeba powrzucać. Jest. Nie. Przynajmniej można posprawdzać, czy to nie jest jeszcze stalowego w tym. Wygląda jak złoto. Jeszcze. O. Kawałek miedzi do naszej olimpiady. Nie wiem, jak to się tam znalazło. To kłódka jest. Tu znowu co to?
Widzicie? Od razu sprawdzam. Mam kłódki, ktoś mi... Sam pewnie powrzucałem, no ale... Ja ich nie rozebrał. Dobra, tu mamy pusto. Gdzieś tu kawałek mi upadł jeszcze. Jest. Tu wejdzie coś jeszcze, jak myślicie? Dobra, tu mamy 20 kg 30. Pudełko jest 35 gram, bo już starowałem. Ja jeszcze mam tutaj troszkę. To chyba nie wejdzie już. Dobra, wszystko wsypiemy. 22, 25, czyli mieścimy się w limicie. Bo teraz jest na tym nowym Metaleo, to jest nowa strona. 25 kg i możliwość wysyłka paczkomatem. Jeszcze. Jest 22,50. Sprawdzimy cenę. Po 21,50. 478 zł 38 groszy. Także pasuje. Ja do tego dorzucę jeszcze, nie do tego, tylko inną paczkę. Ale to myślę, że zaraz dogram. Ja ją owinę tutaj, że tak powiem, zapakuję, tak jak na Metaleo, napiszę kod.
I dorzucamy resztę. To pieniądze za to, jak dostanę pieniądze za to, już mi prawie finalizuje to, co chcę kupić, co niektórzy już wiedzą, co chcę kupić, albo już to kupiłem, bo nie wiem, kiedy wrzucę ten filmik. Także lecę z tematem i widzimy się na następnej paczce. No i tak, kolejne pudełko. Dołożymy sobie mosiądz biały, tu już spakowałem, pudełko starowane. Mamy 4,65 po 19,30. 89,75. Także dobry wynik za 4 kg. Ja tu jeszcze dołożę trochę aluminium odlewu, żeby to wypełnić. Wysyłam paczkę razem z tym mosiądzem i wtedy będę mógł kupić to, co mam zaplanowane. Także pozdrawiam. I tak, tu dorzuciłem 10 kg aluminium odlewu. Tutaj mi już, bo zrobiłem przesyłkę, nadano mi kod zwrotu. Zapisałem, żeby kurier wiedział. I co? Paczuchę wysyłam, to jest razem z mosiądzem pobielanym. Żółty już na samochodzie. Myślę, że z samego rana do paczkomatu trafi i już będzie wysłana.